Hej moi drodzy, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj wrócimy również do bardzo gorącego tematu, jakim jest Via Carpatia, a także rozszerzę to trochę o więcej informacji odnośnie Via Baltica, ponieważ tak, mieliście rację, poprzednim razem te dwa tematy zlały się po prostu w jedną całość, więc chciałbym teraz wyjaśnić parę nieścisłości. Pierwsza sprawa jest taka, że spójrzmy sobie na to, jak właściwie Via Carpatia lub też Via Carpatia i Via Baltica mają pomóc w tranzycie przez nasz kraj. Okej, tak na szybko. W tym momencie Google Mapsy mówią nam, że najszybciej będzie przejechać od jednej granicy do drugiej przez całą Polskę, przez Warszawę. Widoczny jest ten nasz kochany warszawocentryzm, który sprawia, że nawet tranzyt z jednego kraju do drugiego musi przejechać przez tą stolicę. No jest to dla mnie coś strasznego. No ale co tutaj widzimy? Widzimy, że trasa trwa trochę więcej niż 9 godzin, czyli przerwa, nawet zakładając, że pan kierowca tira zacznie na jednej granicy, to i tak nie dojedzie do drugiej w trakcie jednego dnia swojej pracy. Przerwa gdzieś będzie musiała być. Tak wam powiem, że zrobiłem taki research i wykazało mi, że startując na przykład z granicy litewskiej, ta przerwa wypadałaby gdzieś pod Rzeszowem, więc niewątpliwie przydadzą się tam duże mopy, a jadąc od Słowacji ta przerwa wypadnie gdzieś mniej więcej pod Białymstokiem. Nieważne, czy będziemy jechać tą trasą, czy już tą, wiecie, nową, przyszłą Via Carpatią, więc pod Białymstokiem też przydałyby się duże mopy. Dlaczego o tym mówię? Według mnie obecne parkingi budowane dla kierowców są trochę za małe. Widziałem na zachodzie Europy, zwłaszcza wzdłuż Renu, sporo, sporo większe. Oj, no i przydałoby się to, że jeśli mamy mopy po obu stronach drogi, to przydałoby się je złączyć jakimś mostem albo ścieżką podziemną, tak jak chociażby robią to w Holandii. Ale na ten temat może w innym materiale, jeśli tylko byście chcieli usłyszeć, jak można usprawnić polskie mopy. Teraz spójrzmy sobie na przyszłą Via Carpatię, no i tam Via Baltica, ale bardziej Via Carpatię, czyli od Litwy do Słowacji. Więc w tym momencie mamy odrobinę krótszą trasę, no ale dłuższą z racji braku dwupasmówek, natomiast w przyszłości no będzie to, jak już wiemy, no, dwupasmowa trasa cała. Natomiast ja sobie zrobiłem taką trochę analizę i przyjąłem właśnie tą długość 670 km jako taką długość docelową całej tej trasy.
Zauważmy to, że skoro to jest 670 km, a średnia na drodze ekspresowej to jest tam 100 na godzinę na przykład, tak przynajmniej mi wychodzi, no to będziemy to pokonywać w lekko poniżej 7 godzin. Oczywiście panowie tranzytowcy oczywiście dłużej, ale to wynika z innych rzeczy. I ja teraz sobie wziąłem właśnie te różne wartości, jakie możemy odczytać z różnych map i dokumentów. Od razu zaznaczę, te wartości są mocno estymowane. Nie potrafię wykazać dokładnie tutaj tych wartości, one są mocno estymowane. I właśnie widzę, że ucięło mi prawą stronę, za co bardzo Was przepraszam. Natomiast tak, więc weźmiemy sobie całą długość trasy, czyli 670 km. W tym momencie już jest budowanych włącznie z Via Baltiką, czyli od granicy litewskiej do, dajmy na to, do Łomży, tak? I kawałek dalej do S8, budowanych jest właśnie 256 km, plus minus. Do kiedy to ma być zbudowane? No przynajmniej do początku 2023 roku. Główne odcinki to jest właśnie Via Baltica, polska część i trasa pomiędzy Lublinem a Rzeszowem. Na to się właśnie składają głównie te kilometry. Druga sprawa to rozpisane przetargi ZIS, czyli że ktoś już wygrał przetarg, ktoś musi teraz zaprojektować tą trasę i ją zbudować. Tutaj mamy niecałe 100 kilometrów i mamy odpowiednio 2, no 3 lata dla trasy pod Rzeszowem więcej. Co to oznacza? Że już mamy wykonawcę, on musi teraz wejść na teren robót, zacząć pracować. Więc widzimy, że do 2026 roku powinno już być połowę Via Carpatii i Via Baltiki w Polsce. Osiągamy wtedy połowę. Teraz mamy rozpisany przetarg na 80 km plus minus tych tras. Co to oznacza? Że mamy na to fundusze, tak? I w tym momencie szukamy wykonawcy. Czy to właśnie już ZIS-u, czy to już budowy, ale mamy na to budżet. To myślę jest bardzo ważne. I tutaj mamy kolejnych tych 12%, czyli mamy w sumie 63% do zbudowania do 2028, no może 2029 roku. I teraz wchodzimy w takie dwie sekcje, które mi się najmniej podobają, czyli długość odcinków dopiero z decyzją środowiskową, czyli mamy plan, którędy zbudować, ale nie mamy jeszcze na to przetargu ani budżetu. No i prawie, że, no i odrobinę większy odcinek bez jakichkolwiek planów. W sumie jest to prawie 40% tej trasy, którą, jak możemy sobie właśnie zobaczyć na tej tabelce, oznacza to, że te 40% brakujące będzie dopiero w 2030, może w 2032 zbudowane. Czyli nieważne od tego, co mówią ministrowie, co mówią politycy, co mówią samorządowcy, Liczby nie kłamią. Via Carpatia, jeżeli rzeczywiście zostanie cała zbudowana, to najszybciej w 2032, a jeżeli sytuacja gospodarcza się pogorszy, to w 2035. Więc, jeśli dobrze liczę, 14 lat od teraz. Czy to dużo, czy to mało? Wy to ocencie. Ja się cieszę, że ta połowa będzie już przynajmniej za parę lat. Teraz przejdźmy sobie właśnie do plusów, do <laughs> tych jasnych punktów tej trasy i do ciemnych punktów tej trasy. Więc niewątpliwie jasnym punktem jest właśnie Via Baltica w Polsce, która już nam się tutaj pięknie czerwieni i wkrótce zazieleni, czyli możliwość właśnie połączenia Warszawy z Litwą drogą dwupasmową z powstaniem również właśnie fajnego objazdu Łomży, Suwałk, Ełku. Myślę, że to jest bardzo dobry punkt. Druga sprawa to właśnie Lublin-Rzeszów. Tutaj, jak widzimy, do końca 2022 roku ma już zostać ta trasa zbudowana właściwie cała. W czym to pomoże? Niewątpliwie w skomunikowaniu również z Bieszczadami, reszcie kraju, więc dlatego myślę, że to jest również bardzo dobry punkt i bardzo duży plusik. Niestety w tym miejscu plusy się kończą. To są właśnie te 256 km w sumie, które nam jaśnieje na czerwono i jest zbudowane. A teraz przechodzimy do tych gorszych rzeczy. Więc myślę, że jedną z najgorszych rzeczy jest to, że pomiędzy Białymstokiem a S61 albo jest dopiero decyzja środowiskowa, albo nawet jeszcze nie wiadomo, jak ten przebieg ma wyglądać. Wiecie, parę lat temu była sprawa Rospudy, obwodnica Augustowa i tym podobne. Żółtym zaznaczyłem proponowany i z tego co wiem możliwą trasę właśnie połączenia. Natomiast na niebiesko zaznaczyłem proponowaną przyszłą trasę S16, czyli Olsztyn-Ełk. Jak widzimy, pomiędzy Olsztynem a Białymstokiem, czy pomiędzy Gdańskiem a Białymstokiem, bo to praktycznie będzie ta sama trasa, nadal to połączenie będzie dosyć koślawe. Dlatego moja propozycja jest taka, że jednak te S16 i S19 powinny się spotykać trochę bliżej. Czy rzeczywiście do tego dojdzie, zobaczymy. Ale przynajmniej jest takie moje zdanie jako po pierwsze mieszkańca Olsztyna, a po drugie osoby, która też zajmuje się trochę hobbystycznie tymi rzeczami. Teraz również dla mnie taką ciemną plamą jest to, że tutaj pomiędzy Lublinem a dwójką jest oczywiście fajny ZIS na odcinek do Lubartowa, ale potem to jest dopiero decyzja środowiskowa. Dlaczego się o to boję? No i potem jeszcze w ogóle mamy dziurę do Łosic.
W tym momencie budowa A2 do Białej Podlaskiej od Warszawy zje nam bardzo dużo budżetu. Zauważmy, że Via Carpatia, ta S19 tutaj, ma być w standardzie drogi ekspresowej. Kilometr drogi ekspresowej to jest według przetargów ostatnio jakieś tam chyba bodajże 60 milionów za kilometr. Natomiast ta cena jest mocno zawyżona, ponieważ teraz buduje się bardzo ciężkie odcinki. Buduje się S3, czyli tunele, buduje się również Zakopiankę, czyli tunele i przekopy. Średnio cena dwupasmówki powinna być około 30 milionów za kilometr. Tymczasem dla budowy autostrady jest to 40 milionów za kilometr. Ja myślę, że tutaj, ponieważ te materiały budowlane i robocizna bardzo podskoczyły w ciągu ostatniego roku, dwóch, to budowa A2 do Białej Podlaskiej to nie będzie 40 milionów za kilometr, to będzie 60 lub nawet 80 milionów za kilometr. I po prostu boję się, że to wydrenuje cały budżet na tą okolicę, tak to nazwijmy. Czy rzeczywiście tak będzie, jak mówię? Oby nie, trzymam kciuki. No i również dla mnie tutaj tą ciemną plamą jest to, co się dzieje na południe od Rzeszowa. Oczywiście fajnie, że ma być ten odcinek przy Boguchwale. Dziwi mnie, że ten ZIS jest tak bardzo oddalony w czasie, bo to jest chyba najdłuższy ZIS w tym momencie w Polsce. Zazwyczaj są do 2024. Martwi mnie również to, że dopiero decyzja środowiskowa na resztę tej trasy, poza oczywiście obwodnicą Krosna, ponieważ nie będą to proste kilometry. Nie będzie to prosta trasa, nie będą to lasy i polany, tylko będą to jednak ciężkie tereny północnych Bieszczad, tak to nawet nazwijmy. W związku z tym będzie to dużo kosztowało i czym szybciej ten teren zacznie, czy samorząd, czy może no, ktoś musi zebrać te pieniądze, tak? Ktoś musi zabezpieczyć ten budżet. Czym wcześniej byśmy jednak przeszli w fazy przetargów i ZIS-ów, tym lepiej dla tego regionu. Ale tak wam powiem, że od strony Słowacji to wcale nie wygląda mocno lepiej. Zrobię materiał na ten temat, ale dojazd do Koszyc, no Słowacy nie błyszczą przykładem, tak to nazwijmy, chociaż według mnie my powinniśmy. I tak na zakończenie, już tak absolutnie na zakończenie, pomijając tego, co się dzieje na Via Carpatii i Via Baltice, żeby te drogi nie stały się wyłącznie tranzytówkami właśnie dla tirów, tak, dla tak zwanych litewskich tirów, co nam rozjeżdżają, będą rozjeżdżać tam Polskę i nie zostawiać żadnych pieniędzy, to żeby właśnie wykorzystać pełny potencjał Via Carpatii, myślę, że brakuje tych odcinków, które zaznaczyłem na żółto. W tym momencie na przykład Lublin-Łódź najszybciej jedzie się przez Warszawę. Stalowa Wola-Łódź podejrzewam, że no również nie tak jak tutaj przez Kielce.
Dodatkowo Ukraina, Łódź. To jest ten warszawocentryzm, stolicocentryzm i dopóki my go nie przełamiemy właśnie trasami takimi jak tutaj jest decyzja środowiskowa, czyli S74, czy też takie jak ja tutaj zaznaczyłem na żółto, to niestety Warszawa będzie miała zawsze problemy. Z tym sobie jakby, to chyba trudno w ogóle jakby uzmysłowić sobie warszawiakom lub osobom siedzącym w Warszawie, że właśnie duża część tego tranzytu i tego ruchu to można by puścić zupełnie inną drogą, gdyby tylko tutaj zaplanować właśnie te budżety i powodować te budowy. Natomiast tak jak widzieliście wcześniej na mojej tabelce, tam gdzie jest decyzja środowiskowa lub brak decyzji jeszcze, to te drogi będą wybudowane, o ile w ogóle będą, w 2030 albo w 2032. Według mnie powinniśmy jednak sprawić, że akurat te odcinki tutaj będą wybudowane szybciej, ponieważ tak jak mówię, bez tego Via Carpatia nie osiągnie pełni swoich możliwości dla reszty Polski. Moi drodzy, jeżeli macie jakieś inne zdanie, inne uwagi, coś chcielibyście jeszcze tutaj dodać, to zapraszam Was gorąco, a teraz ja już żegnam się, trzymajcie się.